Cześć, siemanko, witajcie w kolejnym dniu, można by powiedzieć. Dzisiaj znowu elektryka na tapecie. Tak, to widać, warsztat oświetlony we w dzień. <laughs> W dzień. Wiem, syf jest, ale to nic. Będziemy to ogarniać. Dzisiaj próbuję zająć się tą rozdzielnicą. I pi razy drzwi to tak właśnie będzie wyglądać. Kilka obwodów tu będzie. Może... A na pewno powiecie, albo większość z was powie, że to za dużo obwodów, ale ja sobie tak wymyśliłem i tak to będzie. Trochę skrzynka kupiona nie pod... No, ta skrzynka rozdzielcza jest kupiona troszkę nie pod to, co chciałem, ale jakoś to tu upcham tak, jak ja chcę. A jak to wyjdzie tak naprawdę? No to zobaczymy już niedługo. Co wam mogę powiedzieć? Mogę wam powiedzieć, na pewno nie jestem elektrykiem. <laughs> To na pewno wam mogę powiedzieć. To tylko co wyczytałem. No i troszkę jakiegoś tam ala doświadczenia, bo to nie jest doświadczenie nawet, tylko wiedzy może takiej od kolegów i z różnych innych sieci, ze stron i tak dalej. Więc na pewno będziemy mieć, mamy tutaj licznik. Na pewno przed licznikiem będzie wyłącznik główny. Czy za licznikiem? Właśnie miałem dać za, ale chyba daje się przed. Dam przed licznikiem. Dzisiaj będę podpinał tylko jedną fazę, bo mam dociągnięte tylko 220 do warsztatu, a dopiero w przyszłym roku będą trzy fazy ciągnięte, ale wszystko jest już kupione pod trzy fazy. Więc trzyfazowy licznik i wyłączniki, różnicówki, wszystko jest pod trzy fazy tutaj, WR i tak dalej. Więc na pewno jest wyłącznik główny, będzie licznik, później będzie, tutaj jest coś tam przepięciowe chyba. Jak to się nazywa? Czekajcie, zerknę do ściągawki. To się nazywa ochronnik przepięciowy B plus C. Tak, to się nazywa ochronnik przepięciowy B plus C. Po co? W warsztacie w sumie nie potrzeba, ale czasem tutaj będę na warsztacie używał takiego sprzętu elektronicznego, którego szkoda by było w czasie burzy uszkodzić. Może w ten sposób. Na przykład w czasie wyładowań pioruna i tak dalej, i tak dalej. To jest właśnie po to. No i wyświetlacz trzech faz, różnicówka, wiadomo. No i później tutaj jest wyłącznik, zwykły wyłącznik, to jest B16.
No akurat go tutaj wsadziłem. Teraz nie wiem, czy on tutaj będzie docelowo, czy nie będzie. Pod trzy fazy, bo mówię, bramy są na 220, więc to inaczej, ale będzie trochę sprzętu na 360 V, więc na przykład na pewno na przykład gniazdka będą osobno, jakieś tam maszyny będą osobno. Tu jest wszystko na 220 też, B16 wszystkie są, więc jest dobrze. Różnicówki są 40. Tu będzie na pewno kolejny obwód, czyli różnicówka. No tutaj mamy diody tylko trzech faz. No i wyłącznik główny, bo tutaj będzie właśnie na przykład ten obwód, powiedzmy, że będzie na gniazda na warsztacie, a ten obwód na przykład na jakieś maszyny czy coś tam, nie wiem, jeszcze zobaczymy. Ale tak to będzie na pewno, więc tak to sobie wymyśliłem. Kto to połączy teraz? Nie mam zielonego pojęcia. Nie no, muszę dzisiaj połączyć. <laughs> Jakoś damy radę. <laughs> Trochę poczytamy po necie, trochę poczytamy tu, tam, sram. Troszkę się wie, plus do plusa, minus do minusa, wiadomo. Bo zobaczymy, może nie wybuchnie. Także do potem.
No, to tak to wygląda. <laughs> Próba generalna już jest zrobiona na podstawie lamp. Będzie trochę mrygać, bo z tyłu mam LEDy podłączone światło. Wyłącznik główny tutaj doprowadziłem prąd tylko no, 220 normalnie na dwa kable. I teraz tak, wychodzimy z wyłącznika głównego na licznik. Wiadomo, plus, plus, później po prawo minus, minus tutaj. Minusem wychodzimy na szynę do góry, tutaj. Tutaj wychodzimy minusem. Prosto spod licznika idziemy do góry minusem. I teraz tak, z licznika plusem wychodzimy do tej przepięciówki, czy jak to się tam nazywa. Chyba, nie wiem, no mówiłem wcześniej na filmie w każdym bądź razie. I teraz, aha, tutaj na razie jest minięty jest, to coś jest minięte, o, to. Tu nam będzie pokazywało ilość prądu. Jest pominięty. Na razie, bo robiłem test i coś mi nie działało, a teraz już wiem, o co chodzi. I teraz tak, do różnicówki i z różnicówki lecimy do wyłącznika poszczególnego tego, którego chcemy. Tu akurat będą lampy podpięte tylko, więc pod 16 różnicówka 40, 16, wyłącznik B16. I teraz tak, do różnicówki minus szyny, tutaj, na górę do różnicówki i od dołu bierzemy minus, to jakby na lampy leci z różnicówki, nie? Prosto. Ja źle przedtem podpiąłem, nie podpiąłem tutaj, tylko prosto tutaj pod szynę i wywalało mi różnicówkę cały czas. I właśnie nie wiedziałem, o co chodzi, dlatego to jest wszystko porozbierane. Ale zaczniemy to uzbrajać z powrotem za chwilkę.
Czyli tak, lecimy sobie tak. Prąd mamy, tylko tutaj dochodzi. Co mieliśmy zrobić z powrotem? Z powrotem tu wpiąć. Teraz właśnie nie wiem, jak to ma być tak do końca. Wam powiem. Na pewno to miało być tu wpięte. Było, ale coś tu nie chce wleźć. Tylko... Kurde, jeszcze próbówka mi spadła. Tylko tyle by złapało. Dobra, załączamy. Nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje. Czyli musimy wziąć... Spróbujemy jeszcze. Metoda prób i błędów. No tak nie rób. Spróbujemy teraz tak. Te obwody nie są podpięte oczywiście, to nic im się nie stanie. Nam się nic nie stanie. Tutaj wsadzamy sobie. I co teraz się stanie? Chyba działczy. Może muszą być podpięte trzy fazy. Jakbyśmy... Czekajcie. Jakbyśmy stąd zabrali, a dali go tu.
Nie wiem, dlaczego pokazuje cały czas 200, 250. Teraz już nic nie będzie pokazywać. Są strasznie małe wejścia. Trzeba było zakuć ten mały. O. Przesunąć tak. A te wszystkie. No nie wiem, czy są będą potrzebne, ale tyle było w pudełku. To je założyłem. Przesuniemy tu. O. Skądkolwiek wezmę 0.
Wszędzie pokazuje 250. No to czekaj. Mamy miernik. Mamy miernik. Nawet nie byle jaki. 700 V. Prąd. Ten chyba, tak? 237. 238. Dlaczego tu? No jest, 245. No i dobra. No bailando. Miernik nie kłamie. Włączamy gada. Fajny mierniczek. No i co, dobra. Czyli tak. Połączenia kabli. Znowu 250. Dziwne. Dziwne. Dobra, tak czy inaczej te wszystkie połączenia trzeba zrobić. To mają być, tu góra jest zrobiona, czyli 4 kwadrat. 4 mm kwadrat. No to lecimy.
No to lecimy. Czyli tak, to jest połączone, ok. I teraz tak, potrzebuję jeszcze uciąć kawałek kabla. Jolka, Jolka. No, super. Bierzemy tego gada. No i mówię, ja robię sobie to czwóreczką, 4 mm kwadrat, z tego względu, że mamy taką przyłącz większą nie ma sensu, mniejszą nie chcę, z tego względu, że będzie podprowadzone przyłącz do warsztatu, będzie podprowadzona siła tak zwana, czyli 360 i z 360, dlatego wyłącznik główny jest trzyżyłowy, no cztero w sumie. Tam pisali niektórzy, że... Ale to muszę się jeszcze dopytać. Mam takiego znajomego elektryka, który się zajmuje właśnie takim wysokim napięciem. Muszę jego podpytać dokładnie, jak to rozkminić. Zrobiłem... Także no, to nie 4 lub 5. Licznik też czterożyłowy, trzyżyłowy, trzyfazowy. O to mi chodziło. Trzyfazowy licznik. I co? No i tak to właśnie miało wyglądać. Trzyfazowy licznik, no i wszystko jest na trzy fazy. Dlatego później dopiero na końcu będę brał z poszczególnych faz tutaj. Z jednej fazy, z drugiej, z trzeciej. Tutaj sobie będę, to nie wiem, jedno na gniazdka, drugie na coś tam. Na lampy, o, na przykład. Jak robię białym, niech będzie białym. Tak to będzie wyglądać.
O. No i tak to na razie będzie. No to próbujemy. Zapinamy. Zapinamy różnicówkę i światełko. I działczy. I działczy i to nam działa i zobaczymy, czy licznik nam zacznie bić. Teraz oczywiście można by pomierzyć próbóweczką. Tu nigdzie nie ma. Fazy wychodzą, minus to minus.
1, 0 to 0 i tu jest rozłącznik, różnicówka, wszystko działczy. No i gitara.